Uzasadnij, że jeżeli a jest liczbą rzeczywistą różną od zera, czyli a jest liczbą rzeczywistą, a jest różne od zera i a plus jeden nad a jest równe trzy, to a kwadrat plus jeden nad a kwadrat równa się siedem. Zajmijmy się tym wyrażeniem. A kwadrat plus jeden przez a kwadrat równa się. Mamy pokazać, że to jest równe siedem. Mamy tutaj liczbę i ułamek. Spróbujmy zastanowić się, jak tę liczbę można by zapisać. Ten ułamek plus tę wartość. Stosując wzór skróconego mnożenia, mamy a dodać jeden nad a. Dajmy do kwadratu. Zobacz, to już jest ta część. Ale czy to jest prawda? Gdybym zapisał to i skorzystał ze wzoru skróconego mnożenia, to miałbym pierwszy do kwadratu dodać podwojony pierwszy razy drugi i dodać drugi do kwadratu. Tę część mamy, tę część mamy, to nam się skróci, zostaje dwa, plus dwa, więc żeby wyrównać, muszę dać tutaj minus dwa. Równa się. Ile wynosi nasza wartość a plus jeden nad a? To jest dokładnie trzy. Zatem zanotuję trzy kwadrat odjąć dwa, to jest dziewięć odjąć dwa, a to jest siedem, co należało udowodnić. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.